Cześć, witajcie, ja jestem Borys, a dzisiaj pokażę wam cztery miejscówki, o których mogliście nie wiedzieć. Najpierw przebiorę się w swój strój. A co tu robi ta hiena jedna? Dobra, to na początek już widzicie, że udało mi się złapać. Nie jestem jakiś dobry w parkurze, więc nie liczcie na mega dobrego parkurowca. No ale zawsze coś. Potem zmienimy się w kryminalistę i się pobawimy. Dobra. Tu mamy skrzynki. Jak chcecie, żebym kupował te pojazdy za 1 milion, to wysyłajcie mi te różne skrzyneczki. Jak napiszecie, że wysłaliście, ja zobaczę, że mam wysłaną, to przypnę wam serduszko. I zapomniałem o jednej rzeczy. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. A więc teraz jestem policjantem, ale okej. Tu jest taka fajna winda. Teraz wchodzimy, schodzimy, schodzimy, schodzimy. I oto jest tajna baza kryminalistów. Tutaj mamy oczywiście całą mapę miasta. My jesteśmy tu. Tu zaraz przejedziemy o tu w to miejsce i pokażę wam tajną bazę policji. Tu jest lawa, która oczywiście zabiera damage, jak widzicie. Jak skaczecie, to wam nie zabierze. Co jest nawet trochę dziwne, bo ja teraz mogę tak poskakać i tu może być moja tajna kryjówka. Ho, ho, ho. Okej, udało mi się jakimś cudem ujść z życiem. Do trzeciej miejscówki, do czwartej będzie mi potrzebny helikopter, dlatego po prostu idę. Jakbyście przysyłali te skrzynki, to najpierw bym kupił ten samolot, albo to, co będziecie po prostu poprosili. I każdy, kto obejrzy film i poprosi, żebym dodał go do znajomych, to będę to robił, będę dodawał. I po prostu będzie ze mną grał. Teraz sobie polecimy tam. Tutaj macie taki tunel, który szybciej prowadzi do bazy policji, ale my mamy samolot, gdybym miał auto, to bym was zaprowadził. I też szybciej byście, jak tam wjedziecie, to macie szybciej oczywiście dużo rzeczy. Wysyłajcie skrzynki, jakbyście chcieli, żebym kupił to auto, co podobno lata. A tu macie na przykład całą mapę, my jesteśmy tu, a wcześniej byliśmy o tu. Dlatego teraz Enter Drive. Teraz pozdro Borys z wylatywaniem.
Muszę wylecieć. Ratunku. Dobra. Oh yeah. Dobra, teraz sobie polecimy do konia Mariusza i do magicznej gwiazdki, które są nie tak daleko, bo tutaj, o, jeszcze zanim tam dolecimy, to pokażę wam klatkę antyhakerską. Ustawić muszę tak samolot, żeby, o, coś widział. Patrzcie, tu mamy taki napis. Jak ktoś umie czytać, to proszę przeczytać. A tu od dołu mamy o taki. Jak cheatujecie i ktoś was zgłosi, to po prostu możecie łatwo trafić do tej klatki. A teraz ja spróbuję przelecieć pod mostem. Hehehe. Pod tym na pewno nie przelecę. No to tu jest taka rzeczka, rzeczka, rzeczka. Nic by było w niej dziwnego. A! O, tu jest mój samolot. Na twarz, na twarz. Tu zaparkuję. I tu widzicie, że coś się już tu świeci. Coś się święci. No to właśnie wpływamy. I oto magiczna gwiazdka, która nic nam nie daje, kompletnie nic. A teraz tutaj zaraz zobaczycie Minecraft wszędzie. Minecraft wszędzie. Blok dirtu z Minecrafta. Teraz nie zdradzam. Koń Mariusz. Tyryry. A wodospad na pewno nie był miły. Zepchnął mnie. Wylądowałem plackiem. Płyń, płyń, płyń. Banana. Dobra. Teraz od razu na sam początek. No, zmienimy się w kryminalistę. Oczywiście. Kryminal. Mam nadzieję, że tu jest taki jakiś policjant, co niezbyt ogarnia. Tak, mam. Nie, to nie jest. Tego gościa to ja znam. Ten. To jest taki policjant, co akurat większość rzeczy to dobrze ogarnia. O nie! Nie goni mnie tamten, tylko goni mnie. No właśnie. I teraz sobie chyba poczekamy trochę w pudełku. Ale co tam? Odkujesz mnie? Nie. Wiele osób nie odkuwa. Jest. Ale pewnie napisał, że jestem na YouTubie, to by mnie zostawili.
Dobra, 16, 15, 14. Dobra, nie chcę się liczyć. Tu w tych łóżeczkach, jak tak byście przeszukiwali, to w końcu może znaleźlibyście kartę. Ale ja tego nie robię. Ja moczę głowę w kiblu. Dobra, kiedyś się moczyła. Nieogarnięty policjancie, ja wiem, że to ty. Dobra, to jakiś ogar jedna. Nie, dziwny. Jeżeli to jest prawdziwy ogarnięty policjant, to nie da się obrabić z karty. To jest straszne materiał dużo tego. Ten policjant jest jakiś dziwny. Oj, kolejne 20 sekund, ale coś opowiem. Jak któryś widz jest dobry, to mógłby mi dać kartę, abyśmy uciekli taką nową drogą. No właśnie, teraz moczę głowę w kiblu. Mam rączki? Gdzie moje ręce? To są jakieś... Uratujcie, oddawajcie mi ręce! Pomocy! O, łóżko. Oddawać mi łapy! A co to? Jestem prezesem. Może coś znaczy. Tylko dwie osoby uciekły z tego pudła? Na serio. Ja bym uciekł. Może kolejne. Fajnie by było jeszcze posiedzieć sobie trochę w celi, bym wam coś powiedział fajnego. Bym wam ciekawostkę powiedział. Jak trafimy teraz do pudła, to wam powiem ciekawostkę. A nie jest taki głupi. Ja nie jestem koniem Mariuszem, nie jestem ani twoim ziomem. Nie jestem koniem Mariuszem, ani twoim ziomem. Konia Mariusza widzieliście na samym początku, który sobie leci w twoim kosmobusie. Nie! Dobra, powiem wam ciekawostkę. To jest pierwszy odcinek serii Roblox. Jeżeli ktoś chce, to teraz wszystkich dodaję do znajomych. Każdego, kto tylko chce. Czemu jestem niewidzialny? Patrzcie, jestem niewidzialny. Widzialny. Widzialny, niewidzialny, widzialny, niewidzialny, widzialny, niewidzialny. Teraz to się aż wystraszyłem. Dobra.
Ucieczka. Zostawcie łapkę w górę za moje ciężkie poświęcenie, że wysiedziałem całą minutę w pudle. Ty, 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 ty. I o. Koń, jak robi konik? I o. Czy to właśnie... A, to ten nie ogar. A jednak ogarnia strasznie dużo. Przepraszam. Przepraszam. Dziękuję. Mówmy zawsze to ładne słowo. O, patrzcie, cheaterstwo. Nie. A! Uuu! A co ja mam z tym robić? To jest nowe doświadczenie. Jestem kryminalistą. Naprawdę. Możecie mi zaufać, że jestem kryminalistą, a nie policjantem. A zakład. Mam kajdanki i paralizator, ale tylko to jest błąd w grze. Mogę nim razić. Ale jestem policjantem. Nie wiem, czym jestem, pomóżcie mi. Wiem na pewno, że nie jestem policjantem. A to będzie mój dowód. Dowodzi to... Co to dowodzi? A, już wiem, co miałem powiedzieć. Dowodzi to, że... Prawda, że jakbym był policjantem, to mógłbym tu wejść? Zostaw! Patrzcie, widzicie? To jest oszustwo! Może jeszcze raz da się tak zcheatować. O, znowu jestem! Jak fajnie. Ale teraz tak na serio, ja chcę być policjantem. O co chodzi? Ale ja nie chcę być kryminalistą. No patrzcie, mam paralizator i mogę razić ściany. Mogę razić ściany i co mi z tego? Nic mi z tego. No dobra, może nareszcie uda mi się zmienić w policję. Jest police. Na twarz się wywaliłem. I raz, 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 raz. O, dostałem fajerwerki. Raz, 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 raz. Dobra, nie chcę mi się mówić raz. Ta tak stoi. Jakbym mógł ją zaaresztować. Siedź. Grzeczna pasza. To spróbujemy połapać więźniów. Auć!
Jak ktoś napisze, jak to działa, to poproszę. Ready. Poprosiłbym o napisanie, jak to działa. W komentarzach tam na dole. Za poświęcenie. Wejdę po schodach. Naprawiłem. Ja wszystko naprawię. Widzieliście, mogę wejść po tych drzwiach, tylko jakbym nie umiał. Ja tylko raz w historii się udało. No to lecimy do banku. Mam nadzieję, że to go rabują, bo specjalnie do niego przyleciałem. Nie, to nie go rabują. Złożę jubilera. O.
Mamy własną pościel, mamy swoje grzeszki, mniejszy, większy problem, ale dzięki słowu mamy to najmniej istotne, co nie? Ona nie chce zrzucać na mnie winy, tylko zrzuca z siebie swe ubranie. Nawet podczas
Zabić! Bardzo mądrze. Ja też chcę zaparkować sobie w domu samolot. Pomocy, ja też tak chcę. To jest nie fair. Myślicie, że się nie zabije, jak to zrobię, tak? To macie rację. Gwiazdka. Myślałem, że uda mi się. Rozumiemy się, nie tyka się cudzych... Rozumiemy. Nie tyka się cudzych rzeczy, gościu. To jest tylko dla policji. Muzyczka.
Ktoś tam jest. Spróbujmy go podejść po cichu. Ucieka. Teraz weźmy samolot. I nie wiem, co zróbmy. Może... Tak, już wiem. Polećmy do muzeum, gdzie się schowamy. A nie, ja nie jestem, ja jestem policjantem, a nie kryminalistą. Co mogę zrobić w muzeum? Poczekać na jakiegoś głupiego więźnia, co z niego wychodzi? Nie. Zamknięte. A może w ciuciągu któryś jest? To gliny? I aż. No, to muszę pogadać z kolegą. To bije! Co za wredna policjantka ukuła mnie patyczkiem! Tym symbolicznym akcentem, który bardzo boli, kończymy ten odcinek.